Miałam przyjemność realizować tutaj w Kłodzku przez ostatnich kilka miesięcy projekt skierowany stricte do kobiet. Projekt organizowany był tak naprawdę przez Urząd Miejski w Kłodzku. Ja byłam wykonawcą tego projektu, który oczywiście będzie jeszcze trwał, natomiast ta część dotycząca rozwoju osobistego, która została mi powierzona, miała trwać kilka tygodni. Przez pandemię koronawirusa przeciągnęło się to mocno o kilka miesięcy, ale powiem szczerze, że to dobrze.
Zdecydowałam się na udział w tym projekcie, dlatego że jest to projekt skierowany do kobiet, więc wszystko, co dla kobiet, jest dla mnie ważne, dlatego się zdecydowałam w tym wziąć udział. No, niesamowita inspiracja, profesjonalizm Marzeny prowadzącej, to, że mogłam spotkać wiele bardzo fajnych kobiet, fajnych dziewczyn. No myślę, że to jest właśnie to. Każdemu polecam.
Te zajęcia były bardzo specyficzne. One dotyczą rozwoju osobistego i tego, jak odnajdujemy się w codziennym życiu. Więc dla mnie to było idealne tło do tego, żeby pracować z tymi kobietami.
Marzenkę znam nie od dzisiaj, więc byłam i na drugim forum dolnośląskim biznesu i motywacji, które Marzenka prowadziła, byłam i na trzecim, więc wiedziałam, na co się pisze i wiedziałam również, co polecam innym kobietom. Także ja lubię się integrować z kobietami, lubię tworzyć z kobietami różne nowe przedsięwzięcia. Jeżeli możemy coś wspólnie zdziałać, to na pewno polecam każdej kobiecie udział w takich właśnie warsztatach.
Rozmawiałyśmy tutaj o inteligencji emocjonalnej, o tym, czym są emocje, jak sobie z nimi radzić, czym jest stres, jak ten stres niwelować, jak samemu sobie pomagać, by tych czynników stresogennych, które i tak są wokół nas, by je zminimalizować do zera.
A co najbardziej będziecie wspominać?
Chyba te kobiety, które żeśmy tu poznały.
A ja myślę, że przy muzyce wyciszanie się przy tych gongach, o, to było coś, to było niesamowite.
Najbardziej chyba taki dzień, kiedy miałyśmy takie stand-upy i śmiałyśmy się wszystkie, to było super. <laughs> Podniosło naszą energię i to było fantastyczne.
Bo tak naprawdę nieistotne jest, skąd się pochodzi, czy to z Kłodzka, czy z Ząbkowic Śląskich, czy z innej miejscowości. Najważniejsze jest to, czego chcemy, jakie mamy marzenia. Niestety większość osób, szczególnie dorosłych, zapomina o tym. Traktujemy marzenia jako domenę dziecięcą, coś nieistotnego, a tak naprawdę od tego wszystko się zaczyna. I wystarczy uwierzyć w to, że wiele rzeczy jest na wyciągnięcie ręki, chociaż ja nie należę do tej grupy trenerów, którzy twierdzą, że tylko niebo jest granicą, wszystko możesz, bo zawsze są jakieś blokady, które są, ale one są do przeskoczenia. I fajnie jest się odnaleźć w tym swoim życiorysie z tym, co mamy, z tym, co możemy i czego bardzo chcemy.